Cześć, tu Grania i zapraszam na kolejny odcinek serii Annie. Dzisiaj będzie taki zwykły dzień. Zwykły i codzienny, ponieważ mam e, dalsze plany na rozgrywkę gdzieś tam w głowie, ale jest jeszcze za wcześnie, a ja mam, wiecie, taki dzień dzisiaj na taki z ochotą na zwykłe granie, więc dzisiaj pojeździmy sobie trochę po mieście, no i chyba, że wydarzy się coś, czego ja nie planowałam, ale to zobaczymy. Pograłam tutaj Annie chyba dwa albo trzy dni. Nie wiem, jak będzie się dzisiaj grało, bo niestety ten mój kochany save zaczął mi się znów strasznie zacinać i od wczoraj niestety gra się zacina, może dlatego, że się lato zrobiło. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek wpływ i na pewno nie jest to wina mojej gry, tylko właśnie tego save'a. Obojętnie w jakim świecie byśmy nie byli, to po prostu raz na jakiś czas się zacina. Pograłam tutaj... O, <laughs> deszcz pada! O, i nie, mo- nie mogę sobie przekręcać, bo mi się zacina. Nie, dlaczego, dlaczego? Dobra, pograłam sobie tutaj Annie i przez to, że ona zarobiła ostatnio pieniądze, zamiast odkładać, to postanowiła tam troszeczkę zaszaleć i nie zmienić sobie chociaż troszkę tam w tej przyczepie. Tutaj nie mamy wiele do wielkiego pola popisu, znaczy się, ale mm, nie mogłam się powstrzymać i zmieniłam jej podłogę. Ona jeszcze śpi i znów mi się zacina. Ten save jest po prostu straszny. No i tak, co ja tu zrobiłam? Przeniosłam jej biurko, wymieniłam podłogę przez to, że ja ostatnio pobrałam taką piękną podłogę od Pralin Sims. Ojejku, tak mi się podobają te drewniane panele, że ho, ho, ho. E, tutaj, wiecie, no zbyt wiele tutaj nie ma, nie można <laughs> zmienić, bo ten pokój jest, wiecie, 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 jest i tak malutki. E, wymieniłam jej kontrabas, bo ona e, ma teraz pragnienia, pragnieniach to, że ona chciałaby nauczyć się grać na gitarze i stwierdziłam, że okej, sprzeda kontrabas, weźmiemy gitarę. Ta gitara co prawda jest tutaj tak wciśnięta na chama przy biurku i nie wiem, czy ona by mogła ją sobie tak po prostu zabrać, ale zobaczymy, w razie czego jej to po prostu przeniosę. No i wstawiłam jej tutaj tą komodę taką, żeby <laughs> miała na ciuchy, bo ona w sumie tak pomyślałam, że ona takiej rzeczy tutaj wcześniej nie miała. Festiwal lata. Dobra, festiwal lata mamy. Dzień dobry, Annie. Wymieniłam jej piżamkę. Piżamkę jej wymieniłam. I musimy coś zjeść rano. Ojej, ja odkryłam, że tutaj mm, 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 nie ma nic. Czekaj, Annie, co ty sama chcesz jeść? Naleśniki. No dobra, niech ona je naleśniki. E, wstawiłam jej tak, że przez to, że zarobiła takie trochę, trochę większe pierwsze pieniądze, to oczywiście troszeczkę bibelotów. Nakupowała sobie Nutelli. Mamy ten świetny zegar z tym kotem, jejku, jakiego uwielbiam. On jest z gry, on jest fajny. Troszeczkę rozprasza oko, że te oczy tak tutaj, oko, moje oko rozprasza, te oczy rozpraszają moje oko, że tutaj tak nie dygają, ale nie przeszkadza mi to, wygląda to fajnie. Lejsy, chipsy sobie tutaj postawiła, jakieś winko. Brakowało mi tutaj bibelotów, a wcześniej nie mogłam sobie pozwolić na wiele rzeczy, przez to, że ona nie miała pieniędzy, no i wiecie, trzeba było oszczędzać. A tu, tu się nic nie zmieniło. Oprócz tego, że a, stwierdziłam, że usunę jej część zasłonek, W sypialni ma wszystkie zasłonki te, które miała, ale tutaj usunę, ponieważ tutaj są bardzo fajne okna, takie typowo kamperowe. Jedno z nich jest takie uchylone. Ja zimą nie chciałam, żeby to było widoczne, a nie chciałam tego okna usuwać, bo to by było takie dziwne, że w sumie pada śnieg na zewnątrz, a to okno jest uchylone. O, Annie poprawiła swoje umiejętności, super. A teraz jak mamy lato, możemy sobie to jak najbardziej odkrywać i to wygląda naprawdę fajnie, bardzo, bardzo fajnie. Stawiam jej tutaj też e, tylko jeszcze komodę na półki, no i to by było tyle. Zastanawiałam się nad tym, czy, znaczy zastanawiałam się, chciałam jej zrobić taki oddzielny, taki, takie pomieszczenie, taki, taką budkę na, na dworę, żeby mogła sobie tam pranie robić i takie, no, budkę na pralkę. O, po prostu chciałam, chciałam żeby zrobiła, żeby ona zrobiła budkę na pralkę, ale e, jeśli stawiamy ściany, to pochłania dosyć dużo pieniędzy, z tego co pamiętam, i na razie zrezygnowaliśmy, a tam e, i tak rachunki jeszcze były do zapłacenia, no więc no, no nie jest źle, no nie jest źle.
Ooh, Audi. Mm.
Ona rachunki i tak ma wysokie, przez to, że ma tutaj bardzo dużo bibelotów.
Mm. Mm.
Dzisiaj e, chciałabym, żeby ona wybrała się, kurczę, chociaż myślałam, żeby ona zjadła na mieście, bo tam jest taki fajny wóz z hot dogami, ale to najwyżej może późny obiad tam zjemy. Ona była już tak głodna, że nie ma sensu tutaj lecieć na miasto. Dobra, Annie, ty się przebierz. Zobaczymy, czy będziemy mieli dzisiaj jakieś telegramy, bo telegramy zostały wykonane ostatnie. Telegramy. Zmień strój na co dzień jeden. Ma ten sam strój co ostatnio, tylko przez to, że jest lato, to wymieniłam jej spodnie, żeby miała takie krótkie. O, myślę, że to pasuje. No i co my tutaj dzisiaj będziemy robić? Ona i tak, i tak będzie musiała pojechać do tego baru mistrza Miecia, do tego swojego, do tego swojego Tyriona, bo on ostatnio nawet się z nią chciał pokłócić. Ja się zdziwiłam, ale tam jakaś prawie afera wyszła bez powodu. Ale to też dlatego, że ona miała interakcję w stosunku do niego pomstuj na ignorancję. Czyli nie wiem, że on nie zwraca na nią uwagi, czy co. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodziło, ale prawie się pokłócili. I on nie zgodził się, żeby ona <laughs> dodała kolejny występ. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, bo w sumie te występy ona już miała dwa i nie, nie powinno być z tym problemu, a tutaj, no, tak wyszło. Jeśli chodzi o, o jej karierę, to dostała awans. Udało się tych telegramów trochę sprzedać, wyśpiewać i jest teraz wschodzącą gwiazdą. Wschodząca gwiazda Annie Colada. A, chciałam jeszcze powiedzieć o na, coś o naszych kotach. Ja nie wiem, czy to u mnie jest coś zacięte, czy zepsute, czy o co chodzi, czy, czy te koty są zepsute. Znaczy, no nie, no nie powinnam tak mówić, ale one mają straszną korbę na to, żeby budzić Annie, non-stop budzić ją, jak ona śpi w nocy. Ja muszę tutaj siedzieć i pilnować, żeby one nie podchodziły do tego łóżka, bo co najmniej tak średnio trzy razy w ciągu nocy któryś z kocurów przychodzi i one ją budzą, ona wtedy jest niewyspana i później śpi dłużej, no i to jest takie troszeczkę uciążliwe. Czy my nie mamy żadnych telegramów? Jaki mamy dzień tygodnia? Środę. Dobra, ona ma ruchomy czas pracy, więc tutaj nie przejmujemy się niczym. Dobra, no to jak już jesteśmy, to posprzątamy żygi. Posprzątamy żygi na podwórku, bo one są już tutaj, a mogę je złapać? Nie, nie mogę ich złapać, posprzątaj. Ostatnio nawet udało mi się uchwycić tutaj kosmitę. Tak, kosmici przylecieli robić badania na naszej placówce.
<laughs> Udało mi się nawet zrobić zdjęcie spotka latającego. No, taka ciekawostka, nawet kosmitów tutaj mamy. Annie ostatnio była na plaży i zastanawiałam się, czy na tą plażę może się dzisiaj z nią nie wybrać, bo nie wiedziałam, że mamy tutaj plażę nawet i taką ładną plażę. Tylko tam później taki wampir chciał, <laughs> chciał ją gonić, ale może go dzisiaj tam nie będzie. No i nasz paput, paput sobie tutaj stoi. Ja nie wiem, ten paput w ogóle nie... Oj, kwiatki mamy. Ale dobra, kwiatków nie ruszamy, my, my, my tutaj zarabiamy na śpiewaniu. Z paputem zaprzyjaźnij się, ale ona ją wtedy weźmie do wyposażenia. Jeśli weźmie ją do wyposażenia, to ja zrobię tak, żeby ona ją wypuściła, bo to bez sensu, żeby ona trzymała. Jak można trzymać ptaki w wyposażeniu? No i chyba ona ją weźmie. O, dzień dobry. Fajne te paputy są. A, jestem na tabie. No i wzięła ją. Nie, czemu ty ją bierzesz? A, ja, ja zapomniałam, jak to jest i myślałam sobie, że może ona ten. Nie, daj prezent, baw się, uwolnij, uwolnij ją. A gdzie ona chciała iść? Ona dziś co chwilę ma coś, że ona chce się pluskać w wodzie. Patrzcie, jaki ten paput ma oczy. Dobra, wypuszcz-, wypuszczamy, wypuszczamy, żeby ona sobie... Oj, ale jestem na tabie daleko, dobra. Ale muszę, można tak być. No leć, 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 leć. Jejku, czemu ja tracę czas na papugę? A, bez sensu, bez sensu. Może ona w takim razie nie będzie u nas siedzieć cały czas. A powiedzcie mi, dlaczego tu jest brudno? On, czy ona ma... O, zestaw na scenę. Co? Ej, co to jest zestaw na scenę? Ojej, a nie wiedziałam, że ona coś takiego ma. Ja nie wiedziałam. To my następnym razem... I ona ma jeszcze spokój duszy. Wow. To było trzymane totalnie na czarną godzinę. I co tu jest brudno, że jej jest brudno, powiedzcie mi. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, pojedziemy sobie na tą plażę. Potem może na hot doga, a potem może do Tyriona. Tu jest plaża. Ej, mamy, mamy wakacje. To znaczy nie wakacje, tylko lato. No w taką pogodę to raczej średnio, żeby siedzieć na plaży, ale chociaż na chwilkę można tam wpaść. No mówię, <laughs> dzisiaj jest taki luźny dzień. Chociaż znając życie, to pewnie zobaczymy, albo, znaczy zobaczymy, spotkamy w jakimś cudem i nie cudem, co ja gadam? Spotkamy pewnie Deborę Wilson, bo ona po prostu łazi z nami tutaj wszędzie. Gdzie, gdziekolwiek ja pójdę... <laughs> Co, co ja mówiłam? Co ja mówiłam? E, co ja przed chwilą mówiłam? Deborah Wilson próbuje flirtować i potrzebuje twojej pomocy w poprawieniu nastroju. Zaśpiewaj dla niej romantyczny, śpiewny telegram. Nie pasuje mi to. Albo dobra, nie jedziemy tam, jedziemy do Deborki. Jedziemy do Deborki, skoro jest zlecenie, to jedziemy. Aj, no stwierdziłam, że jeśli ją spotkamy gdzieś, to ją olejemy, ale skoro mamy zlecenie. Widzę, że tych zleceń wyświetla mi się teraz znacznie mniej niż wcześniej. Teraz, kiedy ona może robić własne występy w barze, to jest ich mniej. Są dni, że te zlecenia mi się nawet nie pojawiają. Ja, ja gdzieś tam czasami próbuję. Ostatnio myślałam, że w takiej wieży, o w tej wieży, która jest tam, mieliśmy taką sytuację, że tam było strasznie dużo ludzi, o tutaj, ale nie zawsze tak jest. Ja się cieszyłam, że ona będzie tam jeździć, żeby śpiewać dla napiwków, ale nie, to tak nie działa. Ostatnio znowu tam pojechałam i tam nikogo nie było. Więc, a A ja myślałam, że no do domu do niej jedzie. No może ja tym razem poczekam, aż to się wszystko troszeczkę wczyta. No powoli to się wczytuje, no powoli, powoli. Ja też kiedyś chciałam, nawet myślałam o tym, żeby do tej serii ten Nowy Jork pobrać, co Carmela pokazywała, ale ja nie wiem, czy to będzie mi działać, skoro, znaczy gra nie, nie działa mi najgorzej, jak, wie, jak wiemy, jak wiecie, ale no różnie to bywa, zależy od save'a. A przecież Debora jest tam. A gdzie, a co tu jest? A tu jest jakiś ten. A tu można występować też? Hmm, hmm, hmm. A gdzie on? No, no, no. Dobra, no ona się coś pomyliła, ona może myślała, że ona będzie tam w środku, ja nie wiem. No i nasza Deborka oczywiście chodzi w stroju swoim sportowym do kariery. Nie pasuje mi to do niej, bo ona głupio, wy... A, głupio wygląda. Ciekawe, ile nam zapłaci. Patrzcie, jaka miła. To zupełnie, zupełnie inna osoba. Zupełnie inna. sto sześćdziesiąt osiem. No to jest, to jest niemożliwe i to totalnie mi nie pasuje do tego, jaka ona jest i jakie one mają relacje. No ale że gra generuje te zlecenia, no to tak to wygląda. E, co ty, Eni, idziesz robić? Czy ona idzie śpiewać? Ja chciałam na tą plażę. Ale dobra, z drugiej strony, jak ona chce, to ja nie będę jej zmuszać. Patrzę na godzinę. To na tą plażę to już... Jakim cudem Debora była tam przed chwilą na górze i ona już jest na dole? Czy ta kobieta się teleportuje? Ale tu nie można śpiewać. Dzień dobry panu. Jak pan się zwie? Lenetel, miksolog. Dobra. Rozbijamy się ostatnio po tym mieście. Rozbijamy się. Jakiś inny pan. No dobra, no jejku. Eee, znowu siedzenie przy barze. A można zamówić te krążki cebulowe? Pewnie jedzenie można, bo w tych barach można. Zamów drink, zamów jedzenie. Ale nie, dobra. Jedzenia nie zamawiam. Chociaż może i tak pójdziemy na tego hot doga. Aczkolwiek lepiej było załatwić pęcherz. No dobra. Dobra. Posiedzimy chwilę i dzień nam zleci. E, dziękuję za ogólnie za informację, bo dostaję ostatnio od was też takie informacje, informacje, że dzień można przedłużać, ale ja nie wiem, jakby to zadziałało. Mi się wydaje, że te rozgrywki u mnie, wiecie, ja tak sobie, <laughs> w ogóle po co ja patrzę na Deborę, w co ona gra? Ej, jakie fajne! Ej, co ja mówiłam? Że te moje dni trwałyby wtedy dłużej i być może te rozgrywki by jeszcze, jeszcze bym bardziej przeciągała, a jednak ja chyba muszę być zmuszona w jakiś sposób do tego, że, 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 żeby ten czas leciał do przodu, bo, bo to by było za długie, zdecydowanie za długie. O, zacięło się. Dobra, Deborkę zost... O, a cóż to mamy? Płonący drink. No i mamy piętnastą i czas jechać do tego Tyriona. Czas jechać do Tyriona. Ja ogólnie wiem, ja uwielbiam mówić y, o tym, czego jeszcze nie zrobiłam. Przesłuchanie przed występem. Dobra, to zrobimy to. No, uwielbiam <laughs> mówić o tym, czego jeszcze nie zrobiłam, ale jednak nie, nie będę o tym. No po prostu mam, mam tutaj plany na, na kolejne komplikacje, no ale Annie musi się ruszyć teraz, żeby te komplikacje się wykonały. Ale mu, ale mu.
Ale jestem zadowolona, że tu jest chociaż jakiś taki pub, bo czasami mam wrażenie, że w tym mieście wygląda to tak, że... A tu tak jest, jesteśmy tak bardzo nisko. Wygląda to tak, że te parcele, co niektóre publiczne parcele są strasznie puste w środku i przeszkadza mi to. No, troszeczkę więcej po tym świecie się spodziewałam. No i tym bardziej tak więcej się spodziewałam. Chociaż może bym więcej się nie spodziewała, gdyby to się tak nie wczytywało długo i się tak nie zacinało. Ja nie wiem czemu, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem. Ale fajne tutaj jest to, że tutaj jest bardzo dużo rowerów. Co chwilę widać jakieś zapa- zaparkowane rowery. No i ludzie jeżdżą na rowerach i wiecie, rowery, rowery. Jak w Kopenhadze, ale tak w Kopenhaga to tak no nie do końca wygląda. No wzorowane było się, się było wzorowane, ale czy zostało odwzorowane, to ja bym tutaj tak jakiś Frank, Frank Ke Ketchup? Kelstrup, Kelstrup <laughs> świętuje mm, urodziny. Dobra, zobaczymy. A, wlazłam do tego lokalu. Jejku, tutaj też się nie chcę wczytać. No, wlazłam do tego lokalu Tyriona i chciałam powiedzieć, że podłogi zmieniłam i tam troszeczkę lampek ustawiłam, no i ściany zmieniłam, no i widzę Olafa. Olafa widzę, no. No i co? Olafie, teraz, ter, tera, tera to już my nie chcemy, no. Tera to już za późno, no. Musisz poczekać jeszcze na... Eee, ble. Cóż za dziwna sytuacja. Czy ty się zgodzisz, Tyrionie, bo ty ostatnio wkurzyłeś trochę. Twoje przesłuchanie było świetne. Dobra. Czwartek szesnasta trzydzieści, czyli jutro. No zazwyczaj to jest na drugi dzień. Ale to jest naprawdę ekstra, bo my mamy z tego większe pieniądze. Ja zastanawiam się, czy nie olać tych zleceń, skoro tutaj jest Olaf. Nie, olewam zlecenia, olewam. Idziemy na górę za Olafem. I to prawda, tutaj się nic nie wydarzy, bo teraz jest Tyrion, no jeszcze... No dobra, e, pocałujemy go jeszcze, a potem pójdziemy porozmawiać z Olafem, ale tylko przyjaźnie, przyjaźnie i sympatycznie, bez żadnych podtekstów.
Nor.
Eee, no tak, no dziw, <laughs> dziwnie to wygląda, że, że no, że oni są, wiecie, innego wzrostu, ale po co ja to gadam i po co ja się powtarzam?
Love
Eni, mm, ej, tu jest dzisiaj ogólnie jakoś tak fajnie dużo ludzi. Zaraz ktoś pewnie zacznie śpiewać, ale e, zobaczymy, co oni robią.
Mergachaza.
Pochwal wygląd, nie chwal go już tyle.
Tiwana. Gabnazi.
Ciekawe, czy on wyskoczy do niej z jakąś interakcją. Flirtuje ze mną. No tak, jak on jest flirciarzem, to on tylko by flirtował. Ale on jest dzisiaj jakoś tak odświętnie ubrany. Nie wiem dlaczego. Dlaczegoż? To jakaś okazja. To nie jest jego strój do kariery. A może? A może tak? A, użyj łazienki. Tak, bo ja tu postawiłam łazienki wszystko w jednym takie, żeby ona w razie czego później <laughs> e, takie hiperrealistyczne łazienki, wszystko w jednym, żeby ona mogła się tutaj czasami przed występem odświeżyć, no bo jak tutaj są same <laughs> toalety, to no, a że takie futurystyczne klocki do takiego lokalu nawet pasują, to wygląda to tak, a nie inaczej. Nawet temu nie, nie zmieniałam tekstur.
Dobra, ale idziemy porozmawiać z Olafem. No i gdzie on jest? On sobie tu siedzi. Pogramy, pogramy, pogramy. Da się grać z nim? Dołącz. O, dobra, no to tak właśnie, tak normalnie, przyjaźnie, bez podtekstu. Ale my tu zmieniliśmy, zmieniliśmy plany. Dobra, <laughs> nie, nie robię sobie jaj. Nie robię sobie jaj i nie zmieniam głosu. To jest poważna sprawa, to poważna sprawa, poważne sprawy. Ja tylko... A ja zapomniałam o jednej rzeczy. Ja muszę Olafowi wejść, <laughs> wejść w Olafa i ustawić mu, żeby on... No, to jest jakiś żart, no. Czy ten człowiek zawsze jest taki nieosiągalny? Przecież to jest niemożliwe, Olafie! No teraz to już nie masz jak dołączyć. No dobra, chociaż porozmawiajcie. Albo nieśpiewny telegram. A możesz mu... Dobra, powitaj, bo jak ona go powita, to chociaż można będzie cokolwiek... A ten obserwuje, obserwuje, będzie zaraz zazdrosny. No i co się wtrącasz?
Ba.
Co się wtrącasz?
Stumsa.
Chodzi naokoło, stoi, patrzy. A nie, on teraz będzie grał. No jest jej znajomy. To on był ostatnio dobrym znajomym. Chyba. Zaśpiewaj mu.
Gatobanish.
Ej, Eni, ale ty mu chyba nie wyznajesz miłości. Tak jak wspominałam wcześniej, ja sobie planowałam, że w jej głowie wygląda to tak, że Olaf ją trochę interesuje. Ale skoro pojawił się ten...
Mmm, Aha.
Czy, czekajcie, co wy robicie? Olaf uważa, że Eni jest flirciarą? O! Nie no, nie mogę z jego miny, jest świetna. Jest świetna. Olaf, jesteś boski. Jesteś boski. Aż nie mogę włączyć czasu, no nie mogę włączyć czasu. No dobra, niech to będzie taki epizod tylko, no ale porozmawiajcie, porozmawiajcie. Um, luz, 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 więcej.
Lami Papi Patin.
Ej, czy jest pogawędka albo cokolwiek?
Zar. Ah, uh, Fortuba Bagoo.
Zaproś do siebie, poznaj, bo ona i tak mało go zna. Co tam, słuchaj, on coś do niej gadał.
Uh-huh.
Ej, Facio! Welcome to Workswile. Ej, ale ten facet ostatnio ogólnie nas odwiedzał y, i w nocy i coś dzwonił do...
Bullet. Sonorn. Edge Melindia Plaza Zag.
Aj, to jest paparazzi! A on chodzi za Olafem.
Ebi.
Ja nie wiem, dlaczego on dzwonił do nas w środku nocy, przyszedł tam do naszego przy, przyczepa, do naszego kampera i no i chciał chyba robić zdjęcia Eni, ale ona ma za mało gwiazdek, żeby chociaż przy jednej gwiazdce już są zdjęcia, ale na szczęście tych paparachów tutaj zbyt wielu nie ma.
Juxipto Megradidibump. Ribby Dwibs. Yablarko Ubi Rex. Nuj Lox. Siptinathan. Vubizwanda Tursla. Mazeb. Soba. Nepmore.
Poznasz go, poznasz go, poznaj go.
Duzabaweb. Welpy.
No dobra, ale, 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 ale będzie zaraz późno, jest dziewiętnasta, ale ona i tak się dobrze czuje.
Chibnalubel. As a Zeb. Um. Zotopso.
Babcia jakaś, ej, fajnie, że jest tyle ludzi dzisiaj.
Vani. Hida?
No ale to jest po prostu cud, że na Olafa trafiliśmy.
Mm-hmm.
Mm, przyjazne. Może tak na przyszłość, to my się z nim na wszelki wypadek byśmy zaprzyjaźnili, ale tak bardzo delikatnie.
Clark got Elzenda Wachibana.
Hmm. On, ja, ja myślałam, że jak ona zaśpiewa mu piosenkę, to, to będzie takie przyjazne i że on nie będzie odbierał tego jako flirt, ale jednak, jednak tak jest romantyczne.
Kuzuvidu. Ah! Wilsey. Nurk Wally Ver Kazabul.
Spytaj o znak, spytaj, czy singiel, flirtuj.
Nie, no bo jak ona będzie z nim flirtować, to ten Tyrion zaraz przyjdzie i ją tam o, opierdzieli albo się obrazi.
Belko Webney. Barco Tanzi Bedinafla.
Więc na razie zostawiamy tylko przyjazne.
Ah, New York.
A na lokalnym pudelku... A on sobie poszedł już? Poszedł sobie? On coś do niej mówił.
Ooh, <laughs> no.
A, on do zdjęć pozuje.
Mm.
No wiesz co, Olafie? Ty jesteś sławny jak na razie tylko i wyłącznie dzięki rodzicom, bo ty sam jeszcze nic nie osiągnąłeś.
<laughs> Venita Te.
Draż na ulicach, człowiek, człowieniu. Um, jedziemy do domu. <laughs> Jedziemy do domu. Nic więcej tu się już nie wydarzy. I jeszcze takie pla- o, takie plakaty jeszcze tutaj powiesiłam. Słuchaj, przechwałek. Olafie, czy ty przypadkiem stałeś się zarozumiały?
Bada do. Uh, Nasu Tigid.
Plotkuj. Plotkują sobie.
Ambuda. Gizo.
No, Olafku, teraz, teraz to już, teraz to już za późno.
Sukasha.
Dobra, odpowiedz na pytanie.
Bar Nipsey Habo.
On ją, a on ją o coś pyta. Ej, teraz nagle, kiedy ja już zmieniłam całe plany na to, co się teraz będzie działo, to on nagle zwraca na nią uwagę?
Nibu Habatig, huh? Warsha. Chavaz.
Jak to się dzieje?
Badesh. Padu?
Wiecie, jak to jest? To jest tak, jak jest, tak jak z facetami.
Triglava.
Jak się ich oleje, to oni nagle sobie zdają sprawę, że jednak chcą się postarać.
Niza. Balava Basta. Solar.
No ja nie wiedziałam, że w Simsach też tak jest.
Zumizzle North.
No ale, ale z tego, co widzimy, to, to tak.
Du Kazamazigada. Shagag?
Dobra, jedziemy do domu.
Suda. Lumley.
Jedziemy do domu, bo trzeba...
Kudos. Was Knak.
<gasps> Czy my zdążymy jeszcze na hot doga? Chodźcie, chodź, dobra, zostawiamy tego Olafa, bo to i tak już za długo trwa.
Tosan Sabib.
Jedziemy na hot doga. A hot dog, hot dog jest tutaj. Tutaj jest hot dog i chyba jest jeszcze... Zacina. Ja już myślałam, że się zacina. Ale tu jest pięknie w dzień, bo można sobie tak usiąść nad tym kanałem, nad tą rzeką, rzeką, kanałem. To jest taki kanał, gdzie są widać te kamieniczki. No i pojedziemy na hot doga, bo ja się uparłam, żeby dzisiaj zjeść hot doga. No i zrobimy to. Olafa musimy olać po raz kolejny, znaczy po raz pierwszy. Znaczy nie no, już raz go olaliśmy przez to, że ona się zaczęła spotykać z Tyrionem, ale Olafie, przykro nam. Olałeś nas tyle razy, a my wcale nie jesteśmy mściwe, ale strategiczne.
Mm-hmm.
<laughs> Tak, tak, chciałam powiedzieć coś, coś mądrego, ale wyszło. Jak wyszło. Ona się nawet nie pożegnała z Tyrionem. O, zacięło się! Zacięło mi się i non stop słyszałam. <gasps> Naprawdę? Ja mu- chciałam powiedzieć, że przez pół minuty jak mi się zacięło, to słyszałam jakiś, jakiś fałsz. A tu mała Deborka, czyli Emily Wilson śpiewa i jest głodna. Ej, co dziecko, małe dziecko robi w nocnym klubie w środę o dwudziestej pierwszej? Oj, mamusia, mamusia Deborah Wilson, ty chyba się słabo tutaj zajmujesz wychowaniem córki. No jeszcze głodne dziecko, no ludzie.
Oh, Gazuvo.
Jakiś babsko ten wygwizduje.
Lupus.
No ale dobre.
Ooh, ooh, ooh.
Mamusi tutaj nie ma, dziecko samo.
<laughs> Ooh.
Dobra. Samopas, tak się mówi, samopas. Samopas w nocnym klubie. Oj, na tych hot dogach, na tych, znaczy tutaj można kupić różne jedzenie, ale tutaj jest, ale ja chcę hot doga.
Tarvo Yagno. Mm-hmm.
Tutaj jest zdecydowanie fajniej w dzień. Ja ostatnio właśnie tak miałam taki jeden taki dzień, to sobie z nią tutaj przyjechałam rano na, na, na śniadanie zdrową.
Zdrowo i pożywnie zjadła hot doga. I fajne tutaj jest to, że widać ten rowerek, ona sobie go nie bierze do wyposażenia, tylko dzięki temu, że w tym mieście są co chwilę właśnie takie słupki do parkowania rowerów, to rowerek sobie stoi właśnie tutaj przy tej, tej, przy tym murku i ławeczce.
Mm. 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 Mm-hmm.
No, no i tak, mówiłam, że tu jest zdecydowanie fajnie, jak jest dzień.
Oh. Mm.
Wygląda to naprawdę super ekstra.
Mm.
Dzielnica jest fajna, tylko mówię, tak, tak brakowało mi wcześniej tutaj drzew, dlatego w drzewa troszeczkę wsadzałam do świata, bo było totalnie jak na pustyni. No i tak przez to, że tu są takie dosyć duże przestrzenie, to śpiewasz? Ona sama z siebie tak śpiewa? Aha. Odbierz kwiaty. A z jakiej okazji? Ej, a jakie kwiaty? A, ona chciała po prostu jej dać prezent. Ja myślałam, że nie wiem, no arr, nie wiem o co chodzi, nie wiem o co chodzi. Już myślałam, że ona przez to, że jest sławna, to dostanie prezent, ale jeszcze nie jest sławna. Ej, babo, co ty chcesz?
Jafini Bleptu Yaku.
Słuchaj, obrazy? Eni, dlaczego ty w życiu masz tak, że dla ciebie to non stop ktoś się czepia?
Mm.
No ludu. Nie, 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 nie. Zostawiamy babsztyla.
Ah, Gla.
Daleka znajoma, o której nic nie wiemy.
Zibao.
Jakaś Augustin Hoffman.
Mm.
Rozmawia już sztuce. Nie, nie rozmawiaj z nią, Eni.
Larn. Flipsoka.
Wracamy do domu, wracamy do domu.
Ebelduka.
Ja nie chcę za dużo, za długo nagrywać.
Mm. Ansko Dev.
Nie chcę za długo nagrywać.
Ah, Chaba.
Ogólnie dziękuję, <laughs> dziękuję za ostatni komentarz, że e, z prośbą o dłuższe odcinki, ale ja uważam, że długie odcinki nie są fajne. Ja sama jak oglądam, to wolę, wolę oglądać e, tak, wiecie, no troszeczkę krótsze odcinki, a nie, że ktoś się tak rozgaduje i gada i pitoli o, o wszystkim i o niczym czasami, chociaż no ja nie mówię, że ja tak mówię, że ja tak robię, ale czasami, no czasami, czasami tak. Czasami na temat, czasami nie. Ja chyba raz w życiu miałam taką, miałam taką sytuację, jak już naprawdę z wieloletnim opóźnieniem trafiłam na film Oski i jak oglądałam jej filmy z Simsów, to chyba oglądałam całe, od początku do końca i naprawdę mi się to nie nudziło i nic nie przewijałam. A czasami mam tak, że jednak ciekawią mnie inne rozgrywki innych ludzi, ja je oglądam, ale ciężko mi jest wytrwać przy całym filmie, nie to, że nie, do, nie to, że mnie nie ciekawi, bo często mnie one ciekawią, ale czasami ciężej mi wytrwać przez to, że ja jestem niecierpliwa i już chcę zobaczyć, co będzie dalej. A to, to jest złe, to jest złe. Gdyby to leciało w telewizji, to byśmy nie mogli przewinąć, no ale w telewizji to youtuberów nie ma. Ona jest zatrucie pokarmowe. Ej, no przecież te hot dogi były nieświeże. Co tu się dzieje z tym nastrojnikiem? Ej, nie. Dobra, pograj jeszcze na komputer. A może weź? Graj solo. Może spróbujemy, żeby ona pograła, skoro ona, skoro ona by chciała nauczyć się tych umiejętności. Ona nie może, nie? To ja muszę jej do wyposażenia jednak tą gitarę schować. No. Tak to bywa. Dante! Powitaj Sima. To jest fajna interakcja u zwierzaków. Powitaj Sima.
Powitaj, powitaj, powitaj. E, dobra. On cię powitał? Znakuje mnie. Oj, koty, jesteście absorbujące. No ale może one się zachowują tak dlatego, że... A nie możecie przejść. Co się dzieje, kociaki? Znaczy, ja wiem, co się dzieje, jest po prostu za ciasno. One może się tak zachowują przez to, że my tutaj mamy za mało miejsca. Zdecydowanie mamy za mało miejsca. Dobra, pięć minut na gitarze i idziemy spać. Więcej nie gadam. No i na podwórko. No ja tak myślałam, że na podwórko. Czy wiesz, że Marita Taglogle... Taglioni śpi na pieniądzach? Kto by się tego spodziewał? Nie interesuje mnie to. Oj, dzisiaj olaliśmy telegramy. <gasps> Jedzenie. Jedzenia! No i se... Nie no, pograliśmy. Nie, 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 trzeba szybko jedzenie napełnić. Napełnij wybornym jedzeniem. Mamy wyborne, wyborne jedzenie. Ale już na gitarze nie pogramy. Miałam kilka razy takie sytuacje, że rzeczywiście te kocury wyjadają tą michę w ciągu dnia. No i jak Annie jest cały czas poza domem i wykonuje te zlecenia albo śpiewa, śpie, śpiewa, yy, sprzedaje, <laughs> sprzedaje występy, no to koty nie mają co jeść. No i ja się boję, że kiedyś nam je zabiorą. Zabiorą nam. Która jest godzina? Ła, po północy idziemy spać, idziemy spać. Koty się wy... O tak, koty się oczywiście wyspały i będą nas budzić w nocy. No ale jak ja tutaj będę w nocy, to no to tego będę musiała przypilnować, no. Dante zaraz stanie pod wyrem i będzie obudź Eni, obudź Eni. Potem o drugiej w nocy będzie też obudź Eni. Potem o trzeciej będzie dalej obudź Eni. I ja tutaj muszę spędzać całą noc, żeby ta bidula się po prostu wyspała. Dobra, <laughs> dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.